Przed nami kolejny finał, finał seniorek, drugi finał seniorek, Grudziądz 2016, waga Kogucia, Laura Grzyb, BKS Jastrzębie oraz Karolina Miętka Kontra Elbląg. Pięściarka w narożniku czerwonym to Laura Grzyb z Jastrzębia. To także zawodniczka, która jest doświadczona, utytułowana, urodzona w roku 1995, tak więc 21 lat. 71. pojedynek dzisiaj rozgrywa w ringu. Zresztą widzą Państwo już po jej zachowaniu w ringu, że jest to pięściarka, która na pewno nie rozgrywa pierwszej, drugiej czy dziesiątej walki. A pojedynek w ringu prowadzi sędzia z regionu pomorsko-kujawskiego, chełmżynianin Maciej Demel. Jej rywalka Karolina Miętka dzisiaj rozgrywa swój 19. pojedynek. To wicemistrzyni Polski seniorek z ubiegłego roku, wicemistrzyni młodzieżowych mistrzostw Polski z roku 2014, urodzona w 1991 roku. Pięściarka kontry Elbląg. Obie tego samego wzrostu. Próbuje rotację, półrotację teraz zawodniczka z Jastrzębia. Prawy na dół, prawy na górę. Mam nadzieję, że tu zapowiadać się będzie dobry pojedynek. Obie zawodniczki już mają pewne umiejętności techniczne. Proszę zwrócić uwagę na dobrą pracę nóg. Jak i Grzyb, jak i Miętkiej. Lewy, podwójny lewy prosty. Laura Grzyb, 71. pojedynek w ringu. Karolina Miętka, 19. pojedynek w ringu. To ta pięściarka walcząca w kasku niebieskim. Tak więc no, wydawałoby się, że jednak różnica rozegranych walk na korzyść Laury Grzyb, ale w ringu ta walka, ta runda była wyrównana. Oto Laura Grzyb na Państwa ekranach.
W półfinale pokonała przez TKO w pierwszym starciu Annę Mikołajską z bydgoskiej Astorii. Natomiast Karolina Miętka wygrała z Pauliną Biernat z Legii Warszawa. Oto Leszek Piotrowski, o którym już mówiłem wcześniej, twórca boksu kobiecego, polskiego boksu kobiecego. Warto jeszcze wspomnieć, że pięściarki z naszego kraju w Mistrzostwach Świata zdobyły wiele, wiele medali. Tutaj na wyróżnienie zasługuje Karolina Michalczuk, która zdobyła w swojej karierze 3 złote i 1 srebrny medal. 3 złote medale 2008, 10, 12 rok, srebrny medal 2006. Reprezentowała nasz kraj w 2008 roku podczas Igrzysk Olimpijskich w Pekinie, jednak przegrała w pierwszej walce. Drugie starcie finału wagi koguciej w kategorii seniorek. Rywalizacja o pas mistrzyni Polski, o złoty medal. Laura Grzyb w czerwonym kasku i Karolina Miętka. Jak na razie wyrównana walka, stojąca na niezłym technicznym poziomie. Zbyt dużo w tym pojedynku nie napracuje się sędzia Maciej Demel. I to jeszcze raz przemawia za tym, że obie zawodniczki umieją dosyć już dużo. No teraz lewy, prawy prosty Laury Grzyb i jest liczona Karolina Miętka, choć bardzo zdziwiona jest pięściarka kontry Elbląg tym obrotem sprawy, że sędzia liczy ją, no ale sędzia jest bliżej, sędzia odpowiada za bezpieczeństwo w ringu pięściarek. No i teraz natychmiastowa riposta zawodniczki z Elbląga. Choć nie jest dłużna Laura Grzyb, takim prawym sierpowym, prawym prostym teraz skontrowała pięściarkę z kontry Elbląg. Lewy prosty Laury Grzyb, podwójny lewy prosty. I koniec drugiego starcia. Ciekawa walka. Nieznaczna przewaga Laury Grzyb, ale podkreślam, nieznaczna przewaga Laury Grzyb. Choć Karolina Miętka również tutaj stara się dorównać swej przeciwniczce. Oto Karolina Miętka na ekranach.
Trenerem Krzysztof Stemplewski, były szef wyszkolenia Polskiego Związku Bokserskiego, a ten po prawej stronie to Dawid Michelus, jego zawodnik. Zresztą pięściarz kadry narodowej naszego kraju. Oto Dawid Michelus, utytułowany zawodnik, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, walczący w lidze World Series of Boxing polskiej husarii. Trzecie starcie rozpoczyna się finału wagi koguciej. Teraz stara się zadawać ciosy na dolne partie pięściarka z Jastrzębia. Prawy, lewy Laury Grzyb, ale odpowiedź Karoliny Miętkiej natychmiastowa. Lewy, podwójny lewy. Stara się szachować Laura Grzyb swoją rywalkę. Tak zwane szachowanie. No ale to Laurze nie wychodzi, bowiem niezłą pracę nóg ma pięściarka z Elbląga. No teraz prawy sierpowy celny Laury Grzyb. Ona uzyskuje coraz większą przewagę, choć pierwsze dwie rundy były wyrównane. No i teraz atak barkiem. Zwrócił uwagę sędzia Maciej Demel. I trzecie starcie zakończyło się. No ta runda nieznacznie dla Laury Grzyb, bardziej doświadczonej pięściarki, zawodniczki BKS-u Jastrzębie. No ale jeszcze są 2 minuty walki. Na Państwa ekranach prezes Polskiego Związku Bokserskiego, znany sędzia międzynarodowy, olimpijczyk zresztą Zbigniew Górski.
który dzisiaj odwiedził Grudziądz i obserwuje walki finałowe walki Mistrzostw Polski Seniorek i Pucharu Polski Juniorek. Zbigniew Górski reprezentował barwy naszego kraju jako sędzia w Igrzyskach Olimpijskich w Atenach w 2004 roku. Rozpoczyna się czwarte starcie finału wagi koguciej, ciekawej walki w kategorii seniorek Laura Grzyb, czerwony kask, oraz Karolina Miętka, pięściarka z Elbląga w kasku niebieskim. Zmęczona jest Karolina Miętka, już ten lewy prosty nie jest taki precyzyjny, choć Laura Grzyb niepotrzebnie pochyla głowę do przodu, no i jest narażona na ten lewy, prawy prosty, bowiem pięściarka z Elbląga walczy, stara się walczyć w dystansie, no teraz pogubiła się. To doświadczenie, ta większa bojowość Laury Grzyb jest lepsza, więcej daje efektu. Lewy prosty Laury, celny. No teraz odpowiedź, ale raczej nieskuteczna odpowiedź Karoliny. I zakończyła się walka finałowa, finał wagi koguciej pomiędzy Laurą Grzyb oraz Karoliną Miętką z Kontry Elbląg na Państwa ekranach.
Walki tegorocznych Mistrzostw Polski Seniorek i finału Pucharu Polski Juniorek odbywają się w hali grudziądzkiego Startu. Zresztą Grudziądz nie po raz pierwszy gości pięściarki. Ponad 30 imprez kobiecych rangi krajowej zorganizowali działacze klubu sportowego Start pod przewodnictwem Kazimierza Kiczyńskiego, który dzisiaj pełni razem z Adamem Pawełkiem rolę superwizora imprezy. I werdykt pojedynku. Zwyciężyła tę walkę jednogłośnie na punkty Laura Grzyb. I została ona mistrzynią Polski w wadze do 54 kg, czyli w kategorii koguciej.
Pojedynek przed nami, dekoracja finalistek w kategorii juniorka. Prosimy bardzo, trzecie miejsce Wiktoria Chorążak, Start Włocławek, drugie, trzecie miejsce Patrycja Bochna.